Ludzie, którzy chcieliby do Nikaragui przyjechać, znajdują w internecie informację, że jest tutaj bardzo niebezpiecznie. Ludzie żyją tu w skrajnej biedzie. Jeżeli ominęliście nasz poprzedni film, to jesteśmy właśnie w Nikaragui, gdzie po spędzeniu tygodnia z lokalną rodziną w San Juan del Sur ruszyliśmy na wyspę Ometepe, znajdującą się na największym jeziorze w Ameryce Środkowej. Będziemy poruszać się po niej skuterem.
Oto kluczyk, oto skuter. Trzeba przekręcić kluczyk w lewo. Słyszeliście to? To ten dźwięk ekscytacji przed otworzeniem siedzenia, gdzie znajdują się co? Kaski! Zamykamy. Siadamy na motor, przekręcamy stacyjkę.
Nasz pierwszy przystanek to Jezus Maria, czyli cypel Jesus Maria, najbardziej wysunięta na wschód część wyspy Ometepe. W tle widać jeden z dwóch wulkanów obecnych na wyspie. To właśnie dzięki pyłowi wulkanicznemu piasek na plażach jest czarny. Krótki spacer i jedziemy dalej. Wyspa jest niewielka, więc poruszając się po niej, prawie zawsze na horyzoncie widać któryś z wulkanów. Idziemy sobie właśnie przez wejście
Butelka.
zabezpieczone, żeby motylki nie uciekły. Jesteśmy w parku, który nazywa się
Charco Verde.
Charco Verde, w motylarni i żółwiarni. Wszędzie wokoło nas latają motyle i chodzą żółwie. A, i papaje rosną. Tak rośnie papaja.
No.
Po wyjściu z motylarni udaliśmy się do głównej części rezerwatu Charco Verde, która składa się z lasu, laguny oraz niewielkiej odosobnionej plaży. W niecałą godzinę obeszliśmy całą lagunę, ciesząc się naturą i pięknymi widokami. Po drodze spotkaliśmy tylko dwie osoby idące w przeciwnym kierunku. Przez resztę czasu spacerowaliśmy zupełnie sami.
Zatrzymujemy się przy wegańskiej restauracji z widokiem na wodę i zamawiamy smażone warzywa z ananasem oraz gulasz soczewicowy. W jeziorze Nikaragua można się kąpać, jednak należy uważać, ponieważ występują tutaj rekiny, które doskonale radzą sobie w warunkach słodkowodnych. Zamiast rekinów widzieliśmy małe, skaczące rybki.
Uwaga, będzie wam!
<laughs> Za chwilę będzie bam. Reduktor. Tak zwany leżący policjant, ale tutaj reduktor. O, nie wiem, czy było go widać. Wracamy z całodniowej wycieczki po wyspie Ometepe. Z każdej strony wystają i wyglądają na nas dwa wulkany, które znajdują się na tej wyspie. Wyspa Ometepe jest przykładem tego, jak polityka może negatywnie wpłynąć na rozwój tak dużego regionu. Cała wyspa jest praktycznie umarła, nic się tu nie dzieje, ciężko jest w ogóle znaleźć restaurację, ciężko jest znaleźć sklep. Jest tak naprawdę jedno miasto, w którym można zjeść cokolwiek, a i tak mieliśmy problem, żeby znaleźć restaurację, która jest otwarta, a jak ją znaleźliśmy, byliśmy tam sami. Chociaż miejsce ma ogromny potencjał, nie tylko turystyczny, ale po prostu do życia tutaj, bo jest pięknie, jest natura, jest ziemia powulkaniczna, która jest bardzo żyzna i gotowa, żeby wszystko można było na niej uprawiać. Ludzie żyją tu w skrajnej biedzie, nie są zadowoleni z polityki. Protesty głównie w stolicy doprowadziły do tego, że ludzie tacy jak my, którzy chcieliby do Nikaragui przyjechać, znajdują w internecie informację, że jest tutaj bardzo niebezpiecznie, co jest nieprawdą. Faktycznie zawahaliśmy się, czy przyjechać, czy nie przyjechać. Zdecydowaliśmy się jednak, jak wiecie, przyjechać tutaj, co było super decyzją, dlatego że ci ludzie potrzebują naszej pomocy, naszej obecności tutaj, żeby móc po prostu przeżyć. Poza tym Nikaragua jest warta odwiedzenia, warto ją poznać, warto zobaczyć, ludzie są przecudowni. Zawsze warto samodzielnie sprawdzić, jak sytuacja naprawdę wygląda, a nie iść za falą strachu i przez to stracić możliwości zwiedzenia czegoś unikalnego, czegoś bardzo nieznanego i odległego. Jesteśmy w takim bardzo cichym, spokojnym hotelu, hostelu. Mamy jednak bardzo głośnych sąsiadów. Naszymi sąsiadami są papugi. Teraz wyjątkowo są cicho, jak przyszłam wam je pokazać, ale wcale nie są ciche. Malutkie hałaśnice, a większe są tutaj.
Hej papuszki. Typ już nas pakuje. Dzisiaj misja specjalna, spakować jedzenie. Mamy bananki, papaje.
Adelante!
Banan nam się zgniótł. Jedziemy teraz do miejscowości, która nazywa się
Alta Gracia.
Altagracia. Jadąc skuterem pojawia się przed nami jeden z dwóch wulkanów. Przed nami teraz wulkan Concepcion. Okazuje się, że nie wszystkie drogi na Ometepe są pięknie wyłożone kostką brukową. Niektóre są takie, że ciężko jest tam przejechać naszym skuterkiem i wyglądają tak.
Jesteśmy w centrum Alta Gracji.
Co jest w centrum Altagracji?
Nie wiem, ale przekonamy się za chwilę. Jest jakiś mały park.
Jest plac zabaw dla dzieci. Jest sklep z amerykańskimi zapatosami slash butami. Są pieski. Jest autobus Chicken Bus. Chicken pewnie czeka na bus. Okazuje się, że na wyspie Ometepe są trzy wulkany. Pierwszy, drugi w oddali i trzeci. Altagracia to niewielka miejscowość, w której powoli toczy się życie. Kupujemy owocowy koktajl i ruszamy dalej. Mieszkańcy wyspy najczęściej poruszają się skuterami lub motorami, jednak nie jest im obca jazda wozami ciągniętymi przez konie. Dużą część gospodarki stanowi rolnictwo, stąd jadąc przez wyspę spotkać można najróżniejsze zwierzęta wykorzystywane do pracy w polu lub hodowane na mleko i mięso.
Stoją czy co? No, o co chodzi?
Nie wiem, ale chyba czekają, aż przejedziemy. Albo nie.
Chyba nie. Wow. Ziomki.
Przed nami konie. Jedziesz, jedziesz, a tu koń przechodzi przez drogę. Zatrzymaliśmy się, żeby nakarmić konia.
Uciekami z obiadu.
Ja, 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 ja.
Hola chicos, dojechaliśmy do Ojo de Agua, czyli to jest naturalne źródło niedaleko wulkanu Maderas na wyspie Ometepe.
Ojo de Agua to naturalne jezioro z krystalicznie czystą wodą, które stanowi jedną z głównych atrakcji wyspy. Można tutaj napić się wody z kokosa, odpocząć na leżaku, a przede wszystkim schłodzić w orzeźwiającej wodzie.
I co opowiesz?
Chillujemy się. Wracając do hostelu, mijamy dzieci idące ze szkoły do domu. Rok szkolny trwa tutaj od lutego do listopada. Chociaż edukacja w Nikaragui jest bezpłatna, to część dzieci zamiast chodzić do szkoły, pomaga rodzicom w pracy. Z jednej strony jeden wulkan, z drugiej strony drugi wulkan. Bartek cierpliwie czeka, aż zrobię ujęcia wszystkich wulkanów. Po wspaniałym dniu na skuterze wracamy, wracamy do pokoju. Zdecydowaliśmy się zostać na Ometepe jeden dzień krócej, ponieważ zostało nam już tylko jedenaście dni podróży, czyli bardzo mało. Mamy już bilet powrotny. Będziemy kolejne dni spędzać na plaży. Zobaczycie gdzie. Teraz będzie czas na chill, relaks, plażę i jak nam wyzdrowiają nogi i żebra surfiando. Nie wiem, co mówiłam. A przed nami świnka. Papa Bartuś! O, chyba mnie kocha, wrócił. O nie, nie wrócił.
No dobra, jeszcze ty.
Jednak kocha.
Jak tutaj jeździmy, to jest pełno krów, świń, koni. Dlaczego one są w ogóle poprzywiązywane z przodu domu, a nie są wypasane za domami?
Jeżeli ktoś zna odpowiedź na to nurtujące pytanie, prosimy o komentarze na dole. Najlepsza odpowiedź zostanie nagrodzona.
I wciskiem dłoni przez internet.
Jej! Mamy nadzieję, że podobało się Wam tak samo jak nam. Pa! Wulkan!